Witajcie, drodzy widzowie, na kanale Mądrość Przodków. W dzisiejszym odcinku zabiorę Was w podróż do świata jednego z najwspanialszego umysłów w historii, Alberta Einsteina. Przedstawimy Wam sześćdziesiąt osiem jego najgłębszych i najbardziej inspirujących myśli. Kiedy słyszymy nazwisko Einstein, od razu myślimy o teorii względności i fizyce kwantowej. Te dwie teorie, stanowiące fundamenty współczesnej fizyki, przyniosły mu Nagrodę Nobla w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku i ugruntowały jego pozycję jako jednego z największych naukowców wszechczasów. Przygotowaliśmy dla Was zbiór jego najcenniejszych cytatów, które, mamy nadzieję, staną się dla Was źródłem cennych lekcji życiowych. Zostańcie z nami do końca, ponieważ mądrość, którą odkryjemy, z pewnością Was zaskoczy i zainspiruje. Życzymy Wam i Waszym rodzinom wszystkiego najlepszego. Albert Einstein, urodzony czternastego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku, a zmarły osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, był wybitnym fizykiem teoretycznym. Przyszedł na świat w niemieckim Ulm w rodzinie o żydowskich korzeniach. Jego ojciec, Hermann Einstein, był inżynierem i sprzedawcą, a matka, Paulina, zajmowała się domem. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku rodzina przeniosła się do Monachium, gdzie ojciec wraz z wujem otworzyli firmę produkującą urządzenia elektryczne na prąd stały. Co ciekawe, w dzieciństwie mały Albert miał spore trudności w nawiązywaniu kontaktów z rówieśnikami. Dziś Albert Einstein jest powszechnie uznawany za jednego z największego fizyków w historii, twórcę rewolucyjnej ogólnej teorii względności. Ta teoria na zawsze zmieniła nasze postrzeganie przestrzeni, czasu i grawitacji, wykraczając daleko poza intuicyjne obserwacje. Zjawiska te zostały opisane precyzyjnymi równaniami matematycznymi, które wielokrotnie znalazły potwierdzenie w eksperymentach. W momencie jej powstania teoria względności rzuciła wyzwanie klasycznej mechanice, która dominowała w nauce przez ponad dwieście lat, ukazując ją jako swój szczególny przypadek. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku Einstein, wykorzystując swoją teorię, opisał strukturę całego wszechświata. Jego praca, w połączeniu z mechaniką kwantową, stała się podstawą modelu standardowego w fizyce cząstek elementarnych. Dzięki teorii względności kosmologia i astrofizyka mogły przewidzieć i zaobserwować tak niezwykłe zjawiska jak gwiazdy neutronowe, czarne dziury czy fale grawitacyjne.
Ogólna teoria względności i fizyka kwantowa to dwa filary, na których opiera się współczesna fizyka. Obecnie naukowcy na całym świecie podejmują wysiłki, aby połączyć te dwie teorie w jedną, nadrzędną teorię wszystkiego. Pomimo różnych podejść i braku zgody, unifikacja tych teorii pozostaje jednym z największych wyzwań w dziedzinie fizyki fundamentalnej. Einstein osiadł na stałe w Stanach Zjednoczonych, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku oficjalnie został obywatelem amerykańskim. Opublikował ponad trzysta prac naukowych i ponad sto pięćdziesiąt innych tekstów na różnorodne tematy. Otrzymał liczne doktoraty honoris causa z zakresu nauk ścisłych, medycyny i filozofii od wielu prestiżowych uczelni w Europie i Ameryce Północnej. Magazyn Time uznał go za najważniejszą osobistość dwudziestego wieku. W trakcie swojej niezwykłej kariery naukowej Albert Einstein był laureatem wielu międzynarodowych nagród. Jego imieniem nazwano także liczne wyróżnienia. Do najważniejszych, które otrzymał, należą Nagroda Nobla w dziedzinie fizyki w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, Medal Matteucciego w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, Medal Copleya w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, Medal Maxa Plancka w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku oraz Medal Franklina w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Pewnego razu dziennikarze poprosili Einsteina, aby w prosty sposób wyjaśnił swoją teorię względności tak, by zwykli ludzie mogli ją zrozumieć. Naukowiec napisał wtedy na kartce zdanie, które odczytał jego sekretarz. Godzina spędzona w towarzystwie pięknej dziewczyny wydaje się minutą, ale minuta siedzenia na gorącym piecu wydaje się godziną. A oto sześćdziesięciu ośmiu najsłynniejszych cytatów wielkiego naukowca. Tym, co niezmiennie oświetlało moją drogę i raz po raz napełniało mnie odwagą, by z radością stawiać czoła życiu, były dobroć, piękno i prawda. Bez poczucia wspólnoty z ludźmi o podobnych poglądach, bez zajmowania się światem obiektywnym, wiecznie nieosiągalnym w dziedzinie sztuki i nauki, życie wydawałoby mi się puste. Banalne cele ludzkich dążeń, posiadanie, zewnętrzny sukces, luksus, zawsze wydawały mi się godne pogardy. Nie staraj się być człowiekiem sukcesu, staraj się być człowiekiem wartościowym. Każdy jest geniuszem, ale jeśli oceniasz rybę po jej zdolności do wspinania się na drzewa, całe życie będzie myślała, że jest głupia. Życie jest jak jazda na rowerze. Aby utrzymać równowagę, musisz być w ciągłym ruchu. Ego i wiedza są odwrotnie proporcjonalne. Im więcej wiesz, tym mniejsze masz ego. Im mniej wiesz, tym większe masz ego. Musisz poznać zasady gry, a potem musisz grać lepiej niż ktokolwiek inny.
Nie martw się swoimi trudnościami w matematyce. Zapewniam cię, że moje są o wiele większe. Gdybym miał godzinę na rozwiązanie problemu, poświęciłbym pięćdziesiąt pięć minut na myślenie o problemie, a zaledwie pięć minut na myślenie o rozwiązaniach. To prowadzi nas do fundamentalnej prawdy. Nie możemy rozwiązywać problemów używając tego samego sposobu myślenia, który je stworzył. Pomyślcie o tym, jak często w życiu robimy w kółko to samo, każdego dnia, a naiwnie oczekujemy innych rezultatów. To przecież szaleństwo. Prawdziwa siła tkwi w wytrwałości. Nigdy nie ponosisz porażki, dopóki nie przestaniesz próbować. Motywacja, która pcha człowieka do pracy z pasją, przypomina żarliwość wierzącego lub zakochanego. To codzienne oddanie, które nie wynika z przymusu, lecz płynie prosto z głębi serca. Są dwa sposoby na życie. Jeden to życie tak, jakby nic nie było cudem. Drugi to życie tak, jakby cudem było wszystko. Tylko ci, którzy z całych sił dążą do celu, mogą osiągnąć to, co pozornie niemożliwe. Ucz się z wczoraj, żyj dniem dzisiejszym, miej nadzieję na jutro. Najważniejszą rzeczą jest nigdy nie przestawać zadawać pytań. Monotonia i samotność spokojnego życia to potężny stymulant dla kreatywnego umysłu. Czasem nachodzi mnie pytanie, które sprawia, że czuję się zagubiony. Czy to ja jestem szalony, czy wszyscy inni? Jest pewna różnica między geniuszem a głupotą. Geniusz ma swoje granice. Bardzo rzadko myślę słowami. Myśl pojawia się nagle, a dopiero potem próbuję ubrać ją w słowa. Nigdy nie dokonałem żadnego z moich odkryć poprzez proces racjonalnego myślenia. Mam w sobie wystarczająco dużo z artysty, by swobodnie czerpać z mojej wyobraźni. Wyobraźnia jest ważniejsza od wiedzy. Wiedza jest ograniczona, wyobraźnia otacza cały świat. Wyobraźnia to najwyższa forma badania. Prawdziwym sensem codziennego życia jest życie dla otaczających nas ludzi. Tych, którzy zawsze wywołują uśmiech i czynią nas szczęśliwymi. Życie nie byłoby warte życia, gdyby nie było przeżywane dla innych. Edukacja to nie napełnianie wiadra, ale rozpalanie ognia. Wielu nauczycieli traci czas, zadając pytania mające na celu odkrycie, czego uczeń nie umie. Prawdziwą sztuką jest zadawanie pytań w taki sposób, by odkryć, co uczeń umie lub czego jest w stanie się nauczyć. Celem edukacji powinno być kształcenie jednostek, które myślą i działają niezależnie. Dostrzegam, że służba dla wspólnoty jest najwspanialszą rzeczą w życiu każdego człowieka. Uczenie się to doświadczenie. Wszystko inne to tylko informacja. Zawsze postępuj właściwie. Zadowoli to niektórych ludzi i zadziwi całą resztę. Nie mam żadnych specjalnych talentów. Jestem tylko namiętnie ciekawy. Jest tylko jeden pewny sposób na uniknięcie krytyki. Nic nie robić, nic nie mówić i być nikim.
Myślałem i myślałem przez lata, przez miesiące. dziewięćdziesiąt dziewięć razy dochodziłem do błędnego wniosku. Za setnym razem miałem rację. To nie jest tak, że jestem mądrzejszy od innych. Po prostu dłużej zastanawiam się nad problemami. Kreatywność jest zaraźliwa. Podaj ją dalej. Każdy mężczyzna, który potrafi bezpiecznie prowadzić samochód, całując jednocześnie piękną dziewczynę, po prostu nie poświęca pocałunkowi należytej uwagi. Grawitacja nie jest odpowiedzialna za to, że ludzie się w sobie zakochują. Szczęśliwy człowiek jest zbyt zadowolony z teraźniejszości, by zbytnio martwić się o przyszłość. To właśnie teraźniejszość ma znaczenie. Tylko dwie rzeczy są nieskończone: wszechświat i ludzka głupota. I nie jestem pewien co do tej pierwszej. Osoba, która za dużo mówi, a za mało używa umysłu, wpada w nawyk leniwego myślenia. Ci, którzy wierzą w fizykę, rozumieją, że różnica między przeszłością, teraźniejszością a przyszłością jest tylko uporczywie trwałą iluzją stworzoną przez człowieka. Logika zabierze cię z punktu A do punktu B. Wyobraźnia zabierze cię wszędzie. Najłatwiej jest uczynić rzeczy większymi, bardziej złożonymi i bardziej brutalnymi. Potrzeba dotyku geniusza i wiele odwagi, by pójść w przeciwnym kierunku. Żyję w samotności, która jest bolesna w młodości, ale cudowna w latach dojrzałości. Jeśli nie potrafisz czegoś prosto wyjaśnić, to znaczy, że nie rozumiesz tego wystarczająco dobrze. Im szybciej idziesz, tym krótszy dystans pokonujesz. Pokoju nie da się utrzymać siłą, można go osiągnąć tylko przez zrozumienie. Przed Bogiem wszyscy jesteśmy równie mądrzy i równie głupi. Nie czyń niczego wbrew sumieniu, nawet jeśli wymaga tego od ciebie państwo. Strach przed śmiercią jest najbardziej nieuzasadniony ze wszystkich, ponieważ nie ma ryzyka wypadku dla kogoś, kto już umarł. Tylko teraźniejszość trwa wiecznie. Jestem gotów walczyć o pokój. Nic nie zakończy wojny, jeśli sami ludzie nie odmówią w niej udziału. Nauka bez religii jest kulawa. Religia bez nauki jest ślepa. Jeżeli fakty nie pasują do teorii, zmień fakty. Naszym zadaniem jest uwolnienie się poprzez poszerzenie naszego kręgu współczucia, aby objąć nim wszystkie żywe istoty i całą naturę w jej pięknie. Zdrowy rozsądek to zbiór uprzedzeń nabytych do osiemnastego roku życia. Wszystko, co wartościowe w ludzkim społeczeństwie, zależy od możliwości rozwoju, jakie daje się jednostce. Próby połączenia mądrości z władzą rzadko kiedy się udają, a nawet jeśli, to ich sukces jest jedynie chwilowy.
To właśnie doświadczenie tajemnicy, nawet jeśli podszyte jest lękiem, dało początek religii. Jedynym sposobem, aby nie ulec negatywnemu wpływowi pochwał, jest po prostu kontynuowanie swojej pracy. Gdybym zaczął przejmować się swoim wyglądem, nie byłbym już sobą. Najpiękniejszym doświadczeniem, jakie możemy przeżyć, jest tajemnica. Każdy, kto utracił tę zdolność, kto nie potrafi już przystanąć w zdumieniu i zachwycie, jest jak martwy, a jego oczy zasnuła ciemność. Wieczna tajemnica świata jest największym cudem, jaki możemy pojąć. A fakt, że człowiek jest w stanie ten świat poznawać i rozumieć, jest cudem samym w sobie. O wiele łatwiej jest zmienić właściwości pierwiastka chemicznego, niż zmienić naturę człowieka. Jako istoty ludzkie zostaliśmy obdarowani dokładnie taką dozą inteligencji, aby móc wyraźnie zobaczyć, jak bardzo jest ona niewystarczająca w konfrontacji z otaczającą nas rzeczywistością. Nikt, co prawdziwie wartościowe, nie bierze się z ambicji czy z samego poczucia obowiązku. Te najcenniejsze dary rodzą się z miłości i oddania dla innych ludzi oraz dla obiektywnych praw, które rządzą naszym życiem. Moje głębokie zainteresowanie otaczającym światem stoi w zadziwiającej sprzeczności z brakiem silnej potrzeby kontaktu z ludźmi i społecznością. Naprawdę jestem samotnym wędrowcem, który nigdy do końca nie należał do żadnego kraju, domu, przyjaciół, a nawet do najbliższej rodziny. Z głębi serca zawsze odczuwam ten dystans i przemożną potrzebę bycia samemu. Istnieje siła tak potężna, że nauka do dziś nie znalazła dla niej formalnej definicji. Jest to siła, która zawiera w sobie i rządzi wszystkimi innymi, a nawet stoi za niezliczonymi zjawiskami we wszechświecie, których wciąż nie jesteśmy w stanie wyjaśnić. Tą siłą jest miłość. Miłość jest światłem, które rozjaśnia duszę tych, którzy ją dają i otrzymują. Miłość jest grawitacją, ponieważ sprawia, że jedni ludzie czują pociąg do drugich. Miłość jest potęgą, ponieważ pomnaża to, co w nas najlepsze i nie pozwala, by ludzkość pogrążyła się w ślepym egoizmie. Miłość odkrywa i objawia. Dla miłości żyjemy i umieramy. Aby uczynić pojęcie miłości bardziej namacalnym, dokonałem prostej zamiany w moim najsłynniejszym równaniu. Zamiast E równa się mc kwadrat, przyjąłem, że energia zdolna uzdrowić świat może pochodzić z miłości pomnożonej przez prędkość światła do kwadratu. Możemy zatem dojść do wniosku, że miłość jest najpotężniejszą energią ze wszystkich, ponieważ nie ma żadnych granic.
Dziękujemy, że obejrzeliście ten film na kanale Mądrość Przodków. Jeśli te ponadczasowe lekcje poruszyły wasze serca i dały do myślenia, prosimy, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Podzielcie się tym materiałem z kimś, komu może on pomóc. A jakie są wasze przemyślenia? Czekamy na wasze refleksje w sekcji komentarzy.